Witajcie, widzowie, dziś nagrywamy siódme okienko w kalendarzu. Napiszcie, co wczoraj dostaliście na Mikołajki, bo ja dostałem laptop, słuchawki, no i wycieczkę dzisiejszą. A więc wieczorem gdzieś o 21 jadę gdzieś, ale gdzie, to ja kompletnie nie wiem. Znaczy wiem, na mecz do Kędzierzyna. Napiszcie, czy wy też będziecie tam, a ja już otwieram. Bez przedłużania. Dobra. Gdzie tu jest siódemka? O, jest. Oho. Ja wiem, co to jest. Nie wiem, jak to się nazywa, ale ja wiem, co to jest. Dajcie mi to na chwilkę składać. A, i napiszcie, czy macie też może gry Lego na komputerze. Napiszcie, może będziecie mieli, może nie. A więc jestem ciekaw. A ja tu składam. Tutaj dźwignia. Matko, jak mi to wyskoczyło. I czerwone. Pierwsza część złożona. Tak powiem, pierwszy etap złożony, powiem. Wszystkie trzy etapy złożone, to teraz składamy wszystko do kupy. Znaczy, kompletnie nie wiem, co to jest, ale chyba wiem. I oto zatrzymajcie film w tym momencie i napiszcie, co to jest. A ja już pokazuję. Ta, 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 ta. Oto coś takiego. Nie wiem kompletnie, co to jest. Ma wahadło. Dźwignię, to się, znaczy się. No i coś takiego dziwnego. No to ja już będę się z wami żegnał. Na razie.